Kasia Klich, znana z przeboju Lepszy Model, była ikoną początku lat dwutysięcznych. Jednak jej kariera szybko wyhamowała. W naszym programie dowiesz się, jak wyglądało jej życie po utracie sławy, dlaczego przemysł muzyczny ją rozczarował oraz z jakimi projektami nadal się mierzy. Kasia Klich, dzięki swojemu przebojowemu singlowi Lepszy Model, zyskała ogromną popularność i błyskawicznie trafiła na szczyty list przebojów w całym kraju. Jednak jej dalsza kariera nie rozwijała się już tak dynamicznie, a z biegiem czasu zainteresowanie publiczności jej muzyką stopniowo malało. Obecnie sama piosenkarka przyznaje, że okres największej sławy jest już dla niej jedynie odległym wspomnieniem, przeszłością, do której nie ma powrotu. W początkowych latach dwutysięcznych Kasia Klich była jedną z najbardziej rozpoznawalnych artystek wśród młodego pokolenia muzyków w Polsce. Jej utwór Lepszy Model, który ujrzał światło dzienne w roku dwa tysiące drugi, od razu osiągnął niebywały sukces, a jego popularność sprawiła, że na długie miesiące zagościł na radiowych playlistach. Był to jeden z największych przebojów tamtego okresu, a jak się okazało także jedna z najczęściej pamiętanych piosenek tamtej dekady, co do dziś utrzymuje ją w pamięci wielu słuchaczy. Pomimo że pierwszy singiel Klich odniósł spektakularne powodzenie i dawał nadzieję na równie udaną kontynuację kariery w showbiznesie, rzeczywistość okazała się mniej łaskawa. Kolejne utwory wokalistki nie wywoływały już takiego entuzjazmu jak jej debiutancki hit. Co prawda piosenkarka nie pozostawała bez sukcesów. Zdobyła nagrodę Fryderyka, mało brakowało, a wystąpiłaby na Eurowizji, a jedna z jej piosenek, Porcelana, zdobyła uznanie na prestiżowym festiwalu w Opolu. Niemniej te osiągnięcia nie dorównały sławie, jaką przyniósł jej Lepszy Model. Z czasem Kasia Klich zaczęła krytycznie oceniać realia rynku muzycznego w Polsce. W swojej wypowiedzi dla magazynu Gala zwróciła uwagę na niezbyt przejrzyste praktyki panujące w tej branży. Wskazała, że niewiele osób decyduje się otwarcie mówić o pewnych mechanizmach, które wpływają na życie twórców. Podkreśliła, że artyści w dużej mierze utrzymują się z tantiem autorskich, które są wypłacane za każdorazowe odtworzenie utworu w mediach. Klich zauważyła, że na rynku działają pewne firmy wydawnicze, które w zamian za obietnicę intensywnej promocji i grania utworów pobierają znaczne, bo aż od czterdziestu do pięćdziesięciu procent tantiem od autorów i kompozytorów. Taki system często powoduje, że twórczość artystów jest eksploatowana, natomiast oni sami nie zawsze czerpią z tego adekwatne korzyści. Całe środowisko muzyczne wyraża frustrację z powodu tego, że w niektórych mediach to nie szerokie grono odbiorców, lecz garstka wpływowych osób decyduje o obecności artystów na scenie. Taka sytuacja może prowadzić do tego, że wartościowa muzyka nie zawsze znajduje drogę do szerokiego kręgu odbiorców, co bywa zniechęcające dla twórców, którzy chcieliby dotrzeć ze swoim przesłaniem do jak największej liczby ludzi i cieszyć się uznaniem. Jednak mimo trudności wokalistka zachowała pozytywne nastawienie i zaangażowała się w nowe przedsięwzięcia artystyczne.
Wspólnie z małżonkiem, który wcześniej zyskał popularność jako raper pod pseudonimem Jaro dzięki utworowi Rowery dwa, pracowała nad ambitnym albumem koncepcyjnym. Ta płyta była hołdem dla poezji Wisławy Szymborskiej, co mogło zainteresować miłośników literatury, łącząc muzykę z głębokim przekazem poetyckim. Rok później pojawiła się również jubileuszowa odsłona popularnej piosenki Lepszy Model, co mogło trafić w gusta wiernych fanów, oczekujących odświeżonych wersji znanych przebojów. Niestety, mimo tych wysiłków, artystka nie odniosła oczekiwanego sukcesu wśród współczesnych odbiorców. Obecnie wielka popularność stała się dla niej jedynie wspomnieniem z przeszłości, co jest zjawiskiem nierzadkim w branży muzycznej, gdzie trendy szybko się zmieniają, a nowe pokolenia artystów zyskują uwagę słuchaczy. Podkreślała swoją szczerość i autentyczność, mówiąc, że nie ma zamiaru kryć prawdy o swoim bieżącym życiu, które jest zwyczajne i pozbawione blasku dawnych dni sławy. Takie podejście pokazuje, że jest pogodzona z rzeczywistością i ceni sobie codzienne, normalne życie bez nieustannego podążania za poklaskiem. Tymczasem w życiu rodzinnym również zaszły zmiany. Brat Katarzyny Dowbor, Tomasz Kokosiński, powrócił do kraju ze Stanów Zjednoczonych z ważnego powodu, co mogło być związane z osobistymi lub zawodowymi przesłankami. Dodatkowo Agnieszka Kaczorowska znalazła się w sytuacji, której nie dało się łatwo ukryć, co mogło przyciągnąć uwagę mediów i publiczności. Z kolei Grażyna Torbicka, znana osobowość telewizyjna, została prowadzącą na sześćdziesiątej drugiej edycji Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu, co było wyjątkową okazją, by zaprezentować się przed szeroką publicznością i oddać hołd polskiej muzyce, będącej od lat częścią krajowej kultury.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.